Witam serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać, jak zrobić prosto, tanio, ale przede wszystkim skutecznie dobry płyn do mycia warzyw i owoców. Potrzebne są tylko dwa składniki: woda i betaina kokamidopropylowa, która oczywiście brzmi strasznie, ale nie bójcie się. Produkt sprawdzony, dobrze działający, z dobrego źródła, któremu ufam, więc przekazuję tą informację dalej. Za chwilę Wam pokażę, jak taki płyn zrobić, bardzo prosto. Natomiast chciałbym dzisiaj też wyjaśnić na początku, dlaczego no, wczorajszy materiał miał, miał być ostatni, natomiast dzisiaj jest ostatni materiał, cyklicznie powtarzający się każdego dnia od czterdziestu jeden dni. Jeżeli chodzi właśnie o poranek z Adamem, to jest informacja dla osób, które na bieżąco śledzą to, co nagrywam. Moi drodzy, technicznie, technicznie nie jestem w stanie ogarnąć już teraz tematu, ponieważ od dzisiaj, od dzisiaj mam dużo więcej zajęć. Z samego rana doszło mi dwie godziny, jeżeli chodzi o e, moją pracę zawodową, e, więc po prostu technicznie jest to w tym momencie dla mnie utrudnione. To jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że zauważyłem, iż spada oglądalność, co sugeruje, że jakość filmów, które robię, jest po prostu zaniżona. No to jest spowodowane właśnie tym, że codzienne nagrywanie, kiedy jest, są obowiązki na co dzień, mimo że nie jest to może zbyt technicznie trudne, bo robię to w zasadzie tak ad hoc, nie przygotowuję się do tego jakoś specjalistycznie, przynajmniej do większości filmów. Natomiast no, cała otoczka, obrobienie filmu, później wysłanie i też myślenie o tym, żeby zdążyć na czas, no jest troszeczkę trudne. No a tak jak mówię, teraz kiedy dochodzą e, moje zajęcia, moje obowiązki, mam ich więcej, no jest to technicznie bardzo trudne, ale właśnie skupiam się na tym, że jakość moich filmów prawdopodobnie jest dużo gorsza niż mogłaby być. No i tutaj biję się w pierś, no niestety, wybaczcie, ale ja oczywiście nie mówię, że będę nagrywał tak jak dawniej, bo wiecie, są momenty dla youtubera, że mijają tygodnie, miesiące i się nie nagrywa. Po prostu nie ma weny twórczej. Ehm, więc ja mm, też tak miałem. Natomiast w pewnym momencie poczułem, że mogę nagrywać codziennie i zacząłem to właśnie robić. I mógłbym to robić dalej, tylko właśnie no, traciłoby to chyba na jakości. Chociaż uważam, że moje filmy jakościowo nie są najlepsze, bo nie przygotowuję się mimo wszystko do nagrywania jakoś specjalistycznie. Też nie jestem w stanie, znaczy mógłbym to robić, wiecie, nagrać sobie, puścić z promptera piętnaście minut bez zająknięcia, mówić do kamery. Każdy głupi potrafi. No, ale niestety takie filmy mają wzięcie.
No cóż, no, ja taki nie jestem, nie jestem w stanie tego tak robić. Podchodzę do tego bardziej życiowo. Być może YouTube ogranicza troszeczkę, bo wiecie, że każde słowo w tytule, w opisie jest przeglądane, jest sprawdzane i jeżeli to są tematy, no właśnie takie zielarskie, klimaty medyczne, czy jakieś takie lecznicze, to jeżeli nie ma się dużej liczby odbiorców stałej, to to są cięcia po prostu. Być może to jest też z tym związane. Nie wiem, nie wnikam. Także zrozumcie mnie. Zobaczymy. Będę starał się jak najczęściej nagrywać. Ale no, codziennie już nie mogę tego zagwarantować. Dzięki bardzo, że to rozumiecie. A teraz zapraszam do wykonania prostego płynu, ale skutecznego do mycia owoców i warzyw. Przeniesiemy się do kuchni. Żeby zrobić prosty płyn do mycia owoców i warzyw, potrzebujemy betainę kokamidopropylową oraz wodę. Nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Jak to wygląda? W takich proporcjach, bo to jest ważne. Wystarczająco, wystarczy, że użyjemy jeden do dwóch mililitrów na jeden litr wody, czyli jedno dwuprocentowe stężenie. Pokażę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ilość na łyżeczce, żebyśmy mieli taki pogląd i żeby też wiedzieć, jak później korzystać, no bo bez sensu, żebyśmy codziennie czy za każdym razem chodzi, latali z wagą, tylko będziemy wiedzieli, ile nabrać po prostu na łyżeczkę i możemy wtedy stosować. Czyli ja tutaj Wam pokażę na litr wody, jak wygląda objętościowo jeden mililitr tegoż właśnie tej betainy. zero przecinek dziewięć, można powiedzieć jeden, czyli zobaczcie, tak mniej więcej objętościowo. I tyle, moi drodzy, betainki nam wystarczy na jeden litr czystej wody. I to jest litr wody, czyli jak widzicie, mało nie jest, zresztą wiecie, o co chodzi. Już widać, że się troszkę pieni, no bo, moi drodzy, betainkę ja wykorzystuję, jak wiecie, między innymi do robienia szamponów czy płynów do mycia naczyń, więc bardzo dobry środek, delikatny, a skuteczny. No i cóż, możemy używać gąbki, możemy sobie pomoczyć owoce, warzywa w tym, że to płynie, jeżeli oczywiście nie są uszkodzone. Wiadomo, że jak są jakieś brudniejsze, no to używamy sobie jakiejś ściereczki, gąbeczki, a tak normalnie niech się trochę pomoczy. Możemy oczywiście wierzchni brud, taki mocniejszy, zmyć sobie po prostu pod bieżącą wodą lub też najpierw pomoczyć, a później pod bieżącą wodą sobie zmyć. Także żaden problem. Jak widzicie, dos-, dosyć wydajna jest to ilość, jeden mililitr. Jeżeli przełożymy sobie to, tutaj mamy sto gramów, czyli mamy w zasadzie na sto podejść mycia, więc praktyczne. Cenowo, zaraz Wam wszystko podam pod filmem.
Dobrze, moi drodzy, koniec gadania. Pozdrawiam serdecznie. Warzywko, owoce już umyte. Super. Trzymajcie się. Do zobaczenia do kolejnego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.